Siema Cyneczko, dzisiaj jesteśmy u Krystiana. Brek bar... Dzisiaj jesteśmy u Krystiana. Krystian nam dzisiaj pokaże, jak prawidłowo robić deskę. Więc yy, powiedz coś, Krystian, yy, więcej na ten temat.
Geneza deski, jak prawidłowo robić, po co, na co i dlaczego może w sumie nie robić u większości osób. Dlaczego deska jest świetnym ćwiczeniem do popsucia się, a niekoniecznie czasami do naprawy. Gdzieś tam powiedzmy zainspirowany filmik jest to wrzucanymi reklamami zajęć i zajęć fitness, które gdzieś tam mamy, e, mamy okazję oglądać w dzisiejszej dobie, teraz modzie w styczniu. E, Wojtek posłuży mi za modela w tym momencie, po prostu jeżeli chodzi o ułożenie deski. E, Wojtku, połóż się, pokaż jak robisz deskę na tą chwilę, bo to najlepiej punktem odniesienia, jak wszędzie gdzieś jest uczony. No i właśnie teraz tak, deska, niby jako uczone funkcjonalne ćwiczenie. Wojtek te, w ten sposób to sobie może gdzieś tam, bym powiedział, godzinami e, oscylować. Tylko tak, deska ma za zadanie stabilizować łopatkę, wzmacniać mięśnie głębokie brzucha, jak również aktywować napięcie mięśni pośladkowych. W tym momencie mamy troszeczkę dupę. I w ten sposób najczęściej to też wygląda właśnie najedź na jego ułożenie i łopatek wysuniętych, i ułożenie dłoni wysuniętych, które w tym momencie zamyka ponownie, zamyka ponownie klatkę. Zrób chwilę przerwy. Generalnie większość osób przychodzących jest z natury już po całym dniu, czy to praca siedząca, czy w samochodzie, czy pracy biurowej, w lekki sposób zamknięta. I ułożenie w tym momencie w ten sposób do deski, w jaki sposób ma stabilizować łopatkę? Jest wysunięta. Łopatka jest w momencie dopiero dokręcenia, może się odwrócę, dokręcenia w ten sposób, tu ustabilizowana, wciągnięta do swojej naturalnej płaszczyzny. Deska jako ćwiczenie funkcjonalne, za takie bardzo często się uważane, a tak naprawdę służy po prostu tylko wzmocnieniu brzucha na zajęcia. Tu jest ściągnięta, tak powinny być ułożone ręce. Teraz Wojtku, popatrz na mnie. Staraj się, żeby łokieć był pod barkiem, dłonie otworzone. Chodzi o to, żeby ta kość tutaj razem z łopatką się zrotowała za siebie. Dokładnie. To jest pierwsza rzecz, którą sobie zrobimy. Ściągasz za siebie, lekko wypychasz i tu jeszcze jak najmocniej za siebie. Od razu ciężej? No. Zdecydowanie. I teraz ty właśnie jako fighter, wcześniej mając, patrz, od razu masz tutaj większy kąt pomiędzy łopatką a kością ramienną. Wcześniej już zrób do tej pierwszej pozycji jak miałeś. Tutaj już zmniejszasz. Nie masz dziewięćdziesięciu. Niedawno rozmasowywałem ci łopatkę. W tym momencie znowu powodujesz przykurcz, który miałeś tutaj trzymając gardę. Popraw do tego, co ja do ciebie, u ciebie dążę.
Ściągnięta, łopatka schodzi, kość została, czyli mięsień tu się też rozciągnął, stabilizuje się i aktywuje się to, co powinno nam prawidłowo trzymać samą górę. Głowę akurat trzymasz bardzo ładnie, brzuch tutaj trzymasz akurat bardzo ładnie, bo najczęściej jest teraz tak, dużo osób na zajęciach, bo tu mamy pierwszą rzecz, dużo osób na zajęciach robi, spróbuj jeszcze spiąć, zrób taki kocik grzbiecik, spróbuję pokazać, o! Próbują zrobić w ten sposób. Nie jest to dobre. W tym momencie po prostu spinamy tylko i wyłącznie prosty brzucha, a nie wzmacniamy całą tutaj, e, cały tułów. Zrób chwilę oddechu, bo zaczynasz lekko. Zupełnie, zupełnie zmiana, zupełnie inaczej.
Ja się pompuję.
Tutaj po prostu się wisi. Dlatego właśnie nie byłeś w stanie wytrzymać e, troszeczkę dłużej. E.
Krystian, a jakie są konsekwencje złego rozłożenia rąk i złego spięcia łopatki?
Pogłębiania, pogłębiania zamykania klatki piersiowej, tak? Jak ktoś idzie na zajęcia i, i przyszedł tak, to co z tego, że na zajęciach jeszcze zrobił sobie, poprawił tak i wychodzi, to jemu nawet to rozciąganie na koniec zajęć, nawet jak na siłownię też, no troszeczkę może się zajęć niepotrzebnie teraz uparłem tutaj, e, ale właśnie wychodząc i ćwicząc w ten sposób, przychodźmy na siłownię nie po to, żeby się tylko spocić, ale żeby wychodzić sprawniejsi. Jeżeli po ośmiu godzinach pracy jesteśmy w ten sposób i większość osób przychodzi w ten sposób, po to przychodźmy, żeby wyjść w ten sposób. Ładnie, ładnie ustawionym kręgosłupem, otwartą klatką i do tego powinniśmy dążyć poprzez mądre ćwiczenie, a nie siebie kaleczenie, bo palić kalorie może każdy, no ale żeby to, to nie o to tutaj chodzi.
I tak samo ja chodzę na boks. Często jest pozycja tutaj właśnie zamknięcia klatki. Czyli to trzeba wszystko otwierać.
Dokładnie, nie? To dlatego przychodzisz na siłownię i chcesz przeciwdziałać tym wszystkim ruchom, których masz za dużo, tak? Czy ty masz tutaj zamkniętą klatkę, czy są jacyśkolwiek gdzieś tam e, judocy, nie judocy, czy ten. Tak samo wiosłowanie w ten sposób i zamykanie coraz większe, no bo, bo oni próbują sobie zrobić ten ruch, to też jest, no to jest skrzywdzenie siebie jeszcze bardziej, nie?
Pogłębiają to.
A później dziwne, że wszyscy chodzą gdzieś tutaj z tejpami pozaklejanymi. Przychodź na siłownię i rób prawidłowe wzmocnienie, otworzenie klatki do prawidłowej naszej natury. Dobra, mieliśmy omówioną tutaj już górę. Eee, brzuch. Z brzuchem starasz się nie tyle spiąć, akurat Wojtek tutaj brzuch miał bardzo fajnie, nie tyle spiąć, co wciągnąć. My musimy mieć tu, my staramy się przywrócić naszą naturalną, stabilną łopatkę, prawidłowo ustawiony brzuch, prawidłowe napięcie tu, żeby nasza sylwetka w ten sposób, że my z deski, my powinniśmy mieć deskę cały czas nawet jak chodzimy, a nie w ten sposób tutaj porozluźniani, bo tak najczęściej przychodzimy na siłownię, czy tak chodzimy na co dzień, a później bolą kolana, siadają plery, siadają barki, w ten sposób zaczynamy wyciskać, no to dziwne, że barki poszły.
Właśnie często też widziałem, jak chodzą na siłownię i tu, tutaj o, ręce mają do przodu, klatka jest zamknięta. Niby trochę plecy się powiększają, tak? Bo tutaj jednak troszeczkę się napinają y, najszerszych pleców.
Chcą być więksi, nie? Wtedy.
Tak, dokładnie, ale to jednak chyba jest dosyć, dosyć, dosyć złe.
Tak, albo kaptury do góry, nie? Tylko że właśnie podchodzenie do jakiegokolwiek wyciskania W ten sposób. To jest e, fajnie, ktoś to kiedyś powiedział, to jest jak strzelanie z bazuki stojąc na łódce. Nie, no bez sensu, no wyciskasz potężne ciężary, a nie masz kompletnie stabilizacji, nie masz nic tutaj ułożonego prawidłowo, nie? E, dobra, mieliśmy górę, bo to jest najczęstsze, gdzieś tam bym powiedział, od tego zaczęliśmy. Tu już z tym brzuchem niby ta świadomość jest większa, że nie chodzi tylko o spięcie, tylko chodzi o tutaj wciągnięcie. E, u Wojtka to było fajnie, też dobrze. Wojtku, wróć jeszcze ewentualnie, zacznij, tu masz prawidłowo, już fajnie. Zrób koci grzbiecik najpierw, żeby pokazać właśnie.
Wiecie, no.
To ludzie robią często, że robią koci grzbiecik, a nie powinni. Teraz wciągnij brzuch i bądź wciągnij jeszcze pępek. O! I tu jesteś prawidłowo. Tu masz dociągnięte, tu już jest dużo lepiej. Tu jest właśnie jeszcze zrotowane yy, i w ten sposób. Dobra, teraz kolejna rzecz. Luźna dupa. No, to powinno być spięte. Właśnie. Tu masz spięte, tu masz ustabilizowane. I ostatnią rzeczą, kwintesencją deski jest to, że tu łokciami jakbyś próbował się wypychać do przodu, a palcami jakbyś próbował się wypychać. Kontrujesz tutaj i tu jeszcze dupa. Patrz. I tu dopiero jesteś cały spięty, tak jak teraz, super. Patrz. Dopiero się teraz spiąłeś tak jak należy.
I ciężko.
Teraz jest trudniej.
I jak ktoś mi mówi w tym momencie właśnie, że robienie deski na czas na jakichś gdzieś tam konkursach i że ktoś wytrzymał trzydzieści minut, to ja życzę powodzenia, bo to na pewno nie była deska, nie?
O, i o to chodzi. Tak. Nie da rady.
A to, to, to nie ma opcji.
Myślę, że nie da rady.
Wojtek, osoba mega wysportowana i mega wyćwiczona, w tym momencie po około minucie zaczął się trząść. Sam, tutaj to znowu bym powiedział, że jest takie prawidłowa deska, tylko mówimy o prawidłowej desce. Że w tym momencie, że jeżeli ktoś myśli, że minuta to jest, e, to jest e, to krótko, to jest długo, znaczy, że kurwa nie robił deski, nie? Także tutaj to jest wieczność, jeżeli się robi prawidłowo deskę. A, że jeżeli minuta to jest krótko. Dobra, no i teraz tak, mega ją skrytykowałem, większość osób powiedziałbym, że nie powinna robić, ja sam uciekam. Dopiero jak już po iluś, może bym powiedział latach niektórych osób trenujących, dopiero zaczynam ją wrzucać w plany treningowe. E, dlatego gdzieś zaraz sobie opowiemy, jak najlepiej ją zastępować, jeszcze gdzieś tam uzupełnienie. I dobra, e, mieliśmy sobie w takim razie, jeżeli nie deska, to co zamiast niej, żeby do niej na przykład dążyć i sobie krzywdy nie robić. Pierwszym, u mnie podstawowym, dużo większym, jest po prostu deska bokiem, bo w tym momencie jest od razu e, ustawienie, proszę Cię tutaj, e, Wojtku, deskę, plank bokiem, miałeś już okazję?
Yy,
Dobra, ułóż się na boku, tak jak też mówi zasada. Tak samo ręka jest ułożona, to teraz zrobię w odbiciu lustrzanym do ciebie, też w ten sposób. Staraj się też wysunąć troszeczkę do przodu barkiem nad łokciem. Całym ciałem jesteś w jednej linii, brzuch wciągnięty i do góry uniesienie. Pośladek spięty, trzymasz, tu masz aktywne, ściągnięte łopatki. Możesz ściągnąć rękę, możesz na przykład podnieść nogę, jeżeli jesteś w stanie, ładnie. I tutaj jest dużo już gdzieś tam wersji do tego zrobienia. W ten sposób pokazaliśmy progresję, a jedną z rzeczy, którą jest, patrz, Nadia się już też powoli trzęsie dzisiaj, jedną z rzeczy, którą jest regres, jeżeli ktoś ma z tym problem, tylko ważne jest, żeby nie podciągać do siebie, bo tak mi dużo osób próbuje robić, tylko za siebie dać i w ten sposób uniesienie, również pracowanie nad tą stabilizacją. Czyli tutaj mamy właśnie już, aktywuje się pośladek, brzuch jest nam dużo łatwiej dotrzymać i łopatka z natury jest troszeczkę wciągana. Gdzieś też była podobne ćwiczenie akurat u Remigiusza Rzepki, aczkolwiek bym powiedział, że to jest troszeczkę moja bardziej wersja. W ten sposób deskę zawsze trzymamy w sekundach. Ile jesteśmy w stanie, jak zaczynamy drżeć, lepiej przestać, zmienić, bo układ nerwowy już zbyt mocno jest obciążony. W ten sposób jedna, druga, zrób do mnie jeszcze tyłem ewentualnie. Tutaj rzucę okiem, czy jeszcze o czymś nie zapomniałem do powtórzenia. W jednej linii dociągnięte masz. Tyk, tyk. Ściągnięte, brzuch, pośladek. Jeszcze, jeszcze, jeszcze dociągnij. No i generalnie właśnie, żeby ramię tutaj było pionowo, tu ma ładnie spięte. Done. I to jest właśnie głównie gdzieś tam ćwiczenie, w którym sobie aktywujemy stabilizację łopatki. Pierwsze takie z podstawowych. Drugie ćwiczenie, teraz żeby już sobie odpocznij, żeby aktywować mięśnie brzucha, prawidłowe spięcie, to jest zdechły rower. Deadbook. Na plecy Cię zaproszę, Wojtku. Dobra, zdechły robal, podstawowa wersja w tym momencie, według, bym powiedział, tak jak ja sobie robię. Wojtku, wyprostuj ręce, nogi naciągnij, to sobie może tutaj z tobą zrobię, na nogi unieś i teraz tak, staraj się wciągnąć tutaj pępek, aktywować i teraz wdech, wciągasz, na bezdechu zdecydowanie łatwiej koordynacyjnie, jedna noga, obie ręce, wydech z powrotem, wdech, druga noga, obie ręce, wydech z powrotem. I w ten sposób zrób do dziesięciu powtórzeń. Mega. Z odcinkiem lędźwiowym są dwie szkoły. Jedna mówi, żeby go bardziej wklejać, ale chodzi o to, żeby to była nasza natura.
U osób też uczymy się komendy, w zależności. Jeżeli ktoś za mocno odkleja, to każemy mu wepchnąć, e, każemy mu naciskać wręcz na tą podłogę. E, u osób, które mają dosyć dobre czucie, możemy dopuścić do tego, bo nasza przecież mamy naturalnie e, pogłębioną lordozę, nie mamy pogłębionej, mamy lordozę e, w tym momencie, więc tam jak tam jest centymetr u kogoś, e, który ma dobrze ustawiony, to nie jest tragedia. Tak samo w wyciskaniu na ławeczce e, jakiejkolwiek, tak? Jeżeli gdzieś tam lędźwia się delikatnie, ale wszystko mamy prawidłowo ustawione, to przecież też nie chodzimy w ten sposób z przyklejonymi, tylko jesteśmy prawidłowo ustawiony, żeby ten kręgosłup w naszej naturze leżał. E, tu jest właśnie, jeżeli chodzi o aktywację brzucha, to zastępcze. Pokaż jeszcze raz. Albo zrób progresję, zrób obie ręce, obie, obie nogi naraz. O właśnie, już to już jest dużo ciężej. Tu masz progresję, regresją, do tego natomiast będzie trzymanie się czegoś za głową. Możesz w tym momencie złapać mnie za kostki, ale wystarczy złapać się jakiegokolwiek słupa. I teraz tak, mocno łokcie do siebie, ustabilizuj całą górę, dociągnij i raz jedna, wróć, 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 to ma być regresja. Raz jedna noga, raz druga, nie?
Będę wycinał.
No i to jak tutaj no, są dwa takie ćwiczenia gdzieś tam tylko pobieżnie, można by powiedzieć zastępcze, które gdzieś można zastosować, bo to jeszcze w zależności od osoby, czy ma jakieś przykurcze, czy po prostu są problemy z mobilnością. E, tak jak zacząłem na początku, że każdy przychodzi mając wymuszoną pozycję w, e, w pracy z jakimiś przykurczami, od tego się powinno zaczynać trening, żeby to troszeczkę pomobilizować, dopiero stabilizować i dopiero wchodzić w trening, nie na odwrót. No więc tych ćwiczeń jeszcze na stabilizację, poza tymi dwoma, które pokazałem, jest multum, tak? W zależności od osoby. No chodzi o to, żeby ćwiczyć przede wszystkim dla swojej sprawności i nie przychodzić i nie robić sobie krzywdy, bo później zrobiąc, nawet jak chcemy schudnąć, jak sobie zrobimy krzywdę, to później po... Na, będzie przerwa, sami wiecie, czasami gdzieś tam rok, dwa lata od ćwiczeń i wtedy nie będzie chudnięcia i dbania o sylwetkę, bo często ludziom gdzieś tam tylko na tym zależy i troszeczkę olewają te sp- tematy sprawnościowe. Mm, dlatego dążyć do tego, żeby to miało ręce i nogi i, i niedługo yy, myślę, że będziemy starali się nagrywać coraz więcej takich materiałów, dlatego zapraszam do subskrybowania kanału chłopaków i do zobaczenia w przyszłym.
Także Krystian, dziękuję bardzo za udział. Yy, Fajnie się, fajnie się czegoś nauczyłem. Yy, Dużo, dużo ciekawych yy, tematów, także myślę, że przyjdziesz do nas nieraz yy, jeszcze, yy, coś nam pokażesz, coś nagramy, coś, coś, no właśnie, <laughs> coś, coś fajnego, ciekawego nagramy.
Jeszcze nie raz was zaproszę. <laughs>
Także zapraszam do subowania, lajki i komentarze.
Różne treści.
I zadawajcie pytania, co byście chcieli jeszcze, yy, żebyśmy tutaj z Krystianem razem omówili.
Omówili.
Dokładnie.
Cześć.
Na razie.